Czego uczy mnie Biblia w pierwszej Księdze Mojżeszowej, w Księdze Rodzaju, w rozdziale 17, od wersetu 1. Tam mamy opisane, jak Abram i Saraj otrzymują nowe imiona. Przymierze Boga z Abrahamem. W tym rozdziale 17 przedstawiony jest Boży środek zaradczy na potknięcie Abrahama, na potknięcie Abrama. A gdy Abram miał 99 lat, ukazał się Pan Abramowi i rzekł do niego: Jam jest Bóg Wszechmogący, trwaj w społeczności ze mną i bądź doskonały. Pierwsza Księga Mojżeszowa, 17 rozdział, werset 1. Chciałbym na tym miejscu zatrzymać się trochę nad wyrażeniem doskonały. Doskonały. Gdy Abram został wezwany do bycia doskonałym, to nie oznacza to w żadnym razie, że w nim jest doskonałość. W takim sensie Abraham nigdy nie był, ani też nie mógłby być doskonałym. Doskonałość, o której tu mowa, to doskonałość co do obiektu, jaki stał nieustannie przed oczyma jego serca. Było to wezwanie, aby wszystkie swoje nadzieje i oczekiwania doskonale i niepodzielnie złożyć we Wszechmogącym. Słowo doskonały występuje w Nowym Testamencie w co najmniej trzech znaczeniach. W Ewangelii według Mateusza 5:48 czytamy: bądźcie wy tedy doskonali, jak Ojciec wasz niebieski doskonały jest. Kontekst wyjaśnia, że słowo doskonały odnosi się tutaj do zasady naszego postępowania, gdyż wcześniej w 44 wersecie Ewangelii według Mateusza 5:48, czyli w 44 wersecie, czytamy: miłujcie nieprzyjaciół waszych, abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebie, bo słońce Jego wschodzi nad złymi i dobrymi i deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Bycie doskonałym w sensie wersetu 48 oznacza zatem postępowanie zgodnie z regułami łaski wobec wszystkich, nawet względem takich, którzy nas obrażają i są wobec nas wrogo usposobieni. Chrześcijanin, który daje się wciągnąć w waśnie, spory i procesy, nie jest doskonały jak jego niebiański ojciec, gdyż jego ojciec postępuje zgodnie z łaską, on sam zaś zgodnie z bezkompromisową sprawiedliwością.
Nie chodzi tu wcale o kwestię, czy słusznym jest rozstrzyganie sporów przed świeckim sądem co do wynikłych między braćmi nieporozumień. Pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział, jasno stawia sprawę, że w ogóle taka rzecz między wierzącymi nie powinna mieć żadnego miejsca. Na co chciałbym wskazać, to fakt, że chrześcijanin, który tak postępuje, działa w charakterze przeciwnym naturze jego ojca, gdyż Bóg nie ulega wątpliwości, nie sądzi w obecnym czasie świata, nie zasiada na krześle sędziego, nie zasiada na tronie sędziego, lecz na tronie łaski. Wylewa swoje błogosławieństwa nad tymi, którzy skończyliby w piekle, gdyby tylko chciał się nimi procesować, gdyby chciał się z nimi procesować. Jest zatem jasne, że chrześcijanin, który zaciąga swego bliźniego przed sąd, nie jest doskonały jak jego Ojciec w niebie. Podobieństwo w Ewangelii według Mateusza 18 poucza nas dodatkowo, że ten, który chce dochodzić swoich praw, nie zna najwyraźniej prawdziwego charakteru i działania łaski. Sługa nie był niesprawiedliwy, żądając zwrotu należnych mu pieniędzy, ale był bezlitosny i niemiłosierny. Był skrajnie niepodobny do swego dobrotliwego pana. Ten odpuścił mu 10 000 talentów, a on sam nie potrafił darować swojemu współsłudze marnych 100 denarów. Jakie były konsekwencje tego postępowania? Został wydany katom, stracił poczucie łaski i musiał żąć gorzkie owoce niepohamowanej chęci dochodzenia swych praw. Zwróćmy uwagę na to, że zostaje nazwany złym sługą i to wcale nie dlatego, że był winny 10 000 talentów, lecz raczej dlatego, że nie był gotowy odpuścić, że nie odpuścił 100 denarów. Podobieństwo to zwraca się z całą powagą do wszystkich chrześcijan, którzy dają się wplątywać w procesy i rozprawy sądowe, bo chociaż jego zakończenie brzmi: taki Ojciec mój niebieski uczyni wam, jeśli każdy nie odpuści z serca swego bratu swemu, to zasada ta ma jednak ogólne zastosowanie, że każdy, kto odmierza innym miarą sprawiedliwości, straci świadomość łaski. W liście do Hebrajczyków, 9 rozdział, znajdujemy inne znaczenie słowa doskonały. Również i w tym przypadku ujawnia nam je kontekst. Chodzi tu o doskonałość odnośnie do sumienia, jak mówi nam werset 9 listu do Hebrajczyków, czyli list do Hebrajczyków 9:9.
Czciciel pod zakonem nie mógł nigdy cieszyć się doskonałym sumieniem i to z prostego powodu, że nie miał nigdy doskonałej ofiary. I dlatego w liście do Hebrajczyków 9:9 znajdujemy takie słowa, który był obrazem na teraźniejszy czas, w którym bywają składane dary i ofiary, nie mogące według sumienia doskonałym uczynić tego, który służbę Bożą odprawia. Krew woła lub krew kozła nie mogła usunąć grzechów. Jej wartość była tylko chwilowa, ograniczona czasem, ale nie wieczna. Dlatego nie była w stanie zagwarantować składającemu ofiarę doskonałego sumienia. Natomiast teraz nawet najsłabszy wierzący ma cudowny przywilej posiadania doskonałego sumienia. Dlaczego? Czyżby był lepszy niż czciciele Starego Testamentu? Skądże? Na czym zatem polega jego przewaga? On ma lepszą ofiarę. Skoro ofiara Chrystusa jest doskonała i pozostaje taką na zawsze, to również i sumienie wierzącego jest na zawsze doskonałe. Możesz o tym przeczytać w liście do Hebrajczyków 9:9. I to ja zrobię. Hebrajczyków 9:9, który był obrazem na teraźniejszy czas, w którym bywają składane dary i ofiary, nie mogące według sumienia doskonałym uczynić tego, który służbę Bożą odprawia. Także list do Hebrajczyków 11:25, Hebrajczyków 11:25, Hebrajczyków 9:11, przepraszam. Ale Chrystus, przyszedłszy jako najwyższy kapłan przyszłych dóbr przez większy i doskonalszy przybytek, nie ręką zbudowany, to jest nie tego stworzenia. Czyli tutaj wyraźnie widzimy, że czytając między 9 a 11 dostrzegamy tylko z pokarmami i napojami i różnymi obmywaniami i ustawami co do ciała nałożone były aż do czasu naprawienia. A także 25 do 26 wersetu. To także jest jednoznaczne. 25, 11 do 25 i do 26 wersetu, 9 rozdział.
I nie dlatego, żeby często ofiarować siebie, tak jak najwyższy kapłan wchodzi do miejsca świętego corocznie z cudzą krwią, bo inaczej byłby musiał często cierpieć od początku świata, lecz teraz przy skończeniu wieków raz objawił się ku zgładzeniu grzechu przez ofiarowanie samego siebie. A jak postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd, taki Chrystus raz będąc ofiarowany na zgładzenie grzechów, drugi raz bez grzechu okaże się tym, którzy go oczekują ku zbawieniu. Tak, są tacy, którzy oczekują Pana Jezusa ku zbawieniu. To jest napisane między innymi w liście do Rzymian, 10 rozdział, że każdy, kto ujrzy Pana i uwierzy w sercu swoim, że Bóg zbudził go z martwych, zbawiony będzie. Ale jeszcze tutaj mamy z Hebrajczyków 10:14. Albowiem jedną ofiarą doskonałymi uczynił na wieki tych, którzy bywają poświęceni. Czyli jednoznacznie widzimy, brak doskonałego sumienia u chrześcijanina hańbi ofiarę Chrystusa, rzucając na nią cień, jako że stawia pod znakiem zapytania jej skuteczność i wieczną wartość. Wierzący, który nie jest pewien swojej pozycji przed Bogiem, nie jest pewien nieutracalnego zbawienia, to jest taki człowiek, który degraduje ofiarę Chrystusa do poziomu i wartości ofiar składanych w czasie obowiązywania prawa mojżeszowego. Niemniej jednak bardzo ważne jest, abyśmy rozróżniali doskonałość ciała od doskonałości sumienia. Twierdzić, że mamy doskonałość ciała, jest zuchwalstwem i głupotą, a przeczyć drugiej jest znieważaniem Chrystusa. Mamy doskonałość sumienia. Nawet niemowlę w Chrystusie powinno mieć doskonałe sumienie, podczas gdy nawet sam apostoł Paweł nie mógł szczycić się doskonałym ciałem. Ciało przedstawione jest w Piśmie Świętym nie jako coś reformowalnego, lecz jako coś, co musi zostać ukrzyżowane. Różnica jest decydująca. Musisz nieść swój krzyż, aby ukrzyżować swoje ciało. Różnica jest decydująca. Chrześcijanin nosi grzech w sobie, ale nie na sobie. Dlaczego? Gdyż Chrystus, który nie miał w sobie grzechu, wziął na siebie jego grzechy, gdy został przybity do krzyża. Trzecie znaczenie słowa doskonały odsłania nam list do Filipian, 3 rozdział, 15 werset. List do Filipian, 3 rozdział, werset 15 ma w sobie tego typu informacje.
Filipian 3,15. Ilu tedy nas jest doskonałych, tak myślmy, a jeżeli w czymkolwiek inaczej myślicie, i to Bóg wam objawi. Paweł pisze, ilu nas tedy jest doskonałych, wszyscy tak myślmy. Wspomnianą tu doskonałość osiągnęli wszyscy, którzy zajęli przez wiarę swoje nowe, niezmienne, niezachwiane stanowisko w Chrystusie i są Chrystusem, są Nim przesiąknięci na wskroś jako jedynym, jako Chrystusie, jako jedynym, który w każdym aspekcie ich życia wywiera na nich przemożny wpływ. Wróćmy zatem do tematu. Pierwszy werset tego rozdziału 17 pierwszej Księgi Mojżeszowej, pierwszy wiersz 17 rozdziału pierwszej Księgi Mojżeszowej jest bardzo znaczący. Nikt z nas nie ma chyba co do tego wątpliwości, że Abram, przyjmując propozycję Saraj odnośnie Hagar, nie wypełnił Bożego wezwania. Wezwanie to było: trwaj w społeczności ze mną i bądź doskonały. Jedynie wiara uzdalnia nas do nieskrępowanego poruszania się przed obliczem Wszechmogącego, podczas gdy niewiara bierze pod rozwagę własne ja. Własne ja. Okoliczności, tak, okoliczności, własne ja i tym podobne rzeczy, zabierając nam tym samym radość i pokój, spokój i świętą niezależność, które są udziałem tego, kto opiera się jedynie na Wszechmogącym. Trwaj w społeczności ze mną. Dosłownie chodź przed moim obliczem. Kroczenie przed obliczem Boga stanowi o prawdziwej sile wiary i sprawia, że serce jest zajęte jedynie Bogiem. Gdy spodziewam się czegoś od ludzi i pokładam swoją nadzieję w marnych rzeczach i okolicznościach tej ziemi, nie kroczę przed Bogiem. Ważne jest, abyśmy mieli zupełną klarowność co do tego, co lub kto jest obiektem wypełniającym moje serce. Co jest obiektem wypełniającym nasze serce.
Na to skierowany jest w danej chwili mój wzrok, na kim się opieram. Na co skierowany jest w danej chwili mój wzrok, na kim się opieram. Ważne jest, abyś miał zupełną, zupełną klarowność co do tego, co lub kto jest obiektem wypełniającym twoje serce, na co skierowany jest w danej chwili twój wzrok, na kim się opierasz. Czy Bóg wypełnia twoją przyszłość i twoje pole widzenia, czy może mienią ci się przed oczyma ludzie i okoliczności. Chodzenie przez wiarę jest jedynym skutecznym środkiem, aby unieść się ponad świat, gdyż wiara tak bardzo wypełnia pole widzenia Bogiem, że dla ludzi i dla świata nie pozostaje już ani odrobina miejsca. Mogę wtedy z serca powtórzyć za psalmistą: jedynie w Bogu jest uciszenie duszy mojej, bo w Nim pokładam nadzieję moją. Tylko On jest opoką moją i zbawieniem moim, twierdzą moją, przeto się nie zachwieję. Księga Psalmów, 62 Psalm, wersety 6-7. To małe słówko tylko dogłębnie bada serce. Upadła natura człowieka podpowiada inaczej. Nie chce co prawda wykluczyć Boga, chyba że stoi całkowicie pod wpływem bluźnierczego sceptycyzmu. Niemniej jednak jej uwaga i oczekiwania są podzielone i nie może powiedzieć tylko on.